Jaka jest różnica pomiędzy nowonarodzeniem a narodzeniem z wody i z ducha? Jezus w rozmowie z Nikodemem powiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Następnie powiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Narodzenie z wody i z ducha nie jest nowonarodzeniem. Narodzenie z wody i z ducha jest konieczne do wejścia do Królestwa Bożego. Z kolei nowonarodzenie jest konieczne, aby ujrzeć Królestwo Boże. Jeżeli człowiek jest w stanie ujrzeć Królestwo Boże, wówczas wie, w którym kierunku powinien iść. Podobnie człowiek nie wejdzie do budynku, jeżeli wpierw nie będzie go miał w zasięgu wzroku. Rodzimy się na nowo przez Słowo Boże. Dzięki Słowu jesteśmy w stanie ujrzeć Królestwo i zrozumieć, że Bóg i Jego Królestwo są święte. Żaden grzesznik Królestwa Bożego nie odziedziczy. Natomiast narodzenie z wody i z ducha to odpowiednio chrzest w imię Jezusa Chrystusa na przebaczenie grzechów oraz otrzymanie daru Ducha Świętego. Wtedy Piotr powiedział do nich: pokutujcie i niech każdy z was ochrzci się w imię Jezusa Chrystusa na przebaczenie grzechów, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Obietnica ta bowiem dotyczy was, waszych dzieci i wszystkich, którzy są daleko, każdego, kogo powoła Pan, nasz Bóg.